Witam serdecznie, z tej strony Kamil Zielazek. Dzisiaj jest dwudziestego piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zaczynamy kolejny vlog. Ideę vlogu znajdziesz w opisie pod filmem. A dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o jakby kontynuacji wczorajszego filmu, czyli uprawnieniach budowlanych, a konkretnie o, o, o tym, od czego należy zacząć jakby naukę bycia projektantem. A więc, no, jak pewnie już się domyślasz, uczelnia wyższa. Po co uczelnia wyższa? Po to, żeby mieć uprawnienia w tej twojej jakby specjalności bez ograniczeń, tak, bo posiadając wykształcenie niższe, w zależności od tego też, co robisz, jaką branżę masz i tak dalej, i tak dalej. To też o tym zrobiłem osobną prezentację, też podlinkuję to wszystko. No i musisz mieć, żeby mieć te uprawnienia bez ograniczeń, musisz mieć ukończone, ukończoną uczelnię wyższą na kierunku odpowiednim do twojej specjalności. To wszystko regulują przepisy prawa budowlanego. No i wykształcenie, no i praktyka. To też mówiłem, pisałem o tym, ale może powtórzę i może trochę dopowiem, jak to było w moim przypadku. Praktyka też w zależności od, od jakby uprawnień, o które się ubiegasz i tak dalej, mniej więcej od roku do, od roku w górę. W niektórych sytuacjach nawet do chyba trzech czterech lat, ale to przeczytaj. Eee, praktyka projektowa, później praktyka na budowie jako inżynier, czyli asystent kierownika budowy w tym wypadku. No i możesz po odbyciu tej praktyki możesz ubiegać się w swojej właściwej okręgowej izbie inżynierów budownictwa o kwalifikację do nadania, do podejścia do egzaminu i nadania uprawnień. No a jak było u mnie? Bo może jesteś ciekawy. U mnie to tak wszystko na raty było.
W sumie to zaczęło się od studiów całkiem innej branży, automatyka i robotyka. Studia na Politechnice Szczecińskiej jeszcze kiedyś, teraz już nie ma Politechniki, jest jakaś tam ziuta, czyli Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny, czyli wtedy była Politechnika, na Wydziale Elektrycznym automatyka i robotyka. Trwało to tylko rok. W międzyczasie złożyłem papiery na inżynierię środowiska w specjalności energetyka i transport, czyli taka jakby energetyka bardziej duża, elektrownie i tak dalej. To inżynierskie, trzy i półletnie. Skończyłem studia. Jeszcze tam był epizod z jakimś innym kierunkiem. Nas namówili. Wszystkich w grupie. Trochę nie, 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 jakby nie w temacie, ale w sumie na pół, pół roku chyba byłem. A stwierdziłem, to też nie o to chodziło. A w międzyczasie już zacząłem pracować jako asystent projektanta. No i tak w międzyczasie sobie wymyśliłem, czy, czy, czy taka jakby nagle potrzeba powstała, żeby może by dokończyć ten cały proces nauki i pójść na magisterskie, w moim przypadku uzupełniające, co tak zrobiłem, tylko że niestety nie w Szczecinie, tylko w Koszalinie, na Politechnice, Politechnice Koszalińskiej, bo już pracowałem, a głupio było, było, byłoby rzucać robotę, yy, więc poszedłem na uzupełniające magisterskie zaoczne, czyli na weekendy, piątek, sobota, niedziela. Uczyłem się, a w tygodniu pracowałem. Jesteśmy pod biurem, ale powiedzmy, dokończmy ten wątek. Czyli w Koszalinie ukończyłem dwuletnie. U mnie to trwało trzy lata. E, niestety poślizgnąłem się na, na jednym kierunku, musiałem powtórzyć go na jednym przedmiocie. I ukończyłem studia, no i uzyskałem możliwość posiadania, prak-, posiadania tych uprawnień bez ograniczeń. Praktykę projekto, praktyka projektowa zajęła mi wię-, więcej niż, niż teraz się wymaga. W sumie jeszcze w starym, w starym trybie, jeszcze z książką praktyki zawodowej, teraz już tego nie ma.
A też miałem dłuższe przerwy. To, to też tak może opowieść na, na, na inny, odrębny film. No i w końcu zdobyłem uprawnienia. No i teraz cieszę się tymi uprawnieniami. I zachęcam Ciebie, jeżeli chcesz być projektantem, zachęcam Cię właśnie do, do tego, byś zdobywał tą wiedzę przy okazji wiedzy. Yy, tak już krótko powiem, bo to też może w jakimś innym odcinku, może jutro, może kiedy indziej, o przepisach, które powinieneś wiedzieć. Przede wszystkim prawo budowlane. Wrzucę Ci na dole link do aktualnego, aktualnej ustawy. Jeśli chodzi o branżę sanitarną, czyli tą moją, w której działam, to na pewno rozporządzenie w sprawie, w sprawie warunków technicznych, jakim powinno odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Poza tym normy już konkretne, no, norm Ci nie podam, mogę Ci podać, znaczy podam, mogę Ci podać link do, do norm na stronie P K N u, ale to, nic, to Tobie nic nie da, bo je trzeba kupić, niestety są płatne, chyba że sobie gdzieś znajdziesz, ale to już jakby, jakby poza tematem. Normy to w zależności od tego, co robisz, tak, jeśli robisz jakieś proste rzeczy, to na przykład gaz centralny, no to wiadomo, że szukasz norm, które jakby zawierają się w tym zakresie. Jeżeli robisz wodę, to normę na wodę, czyli wiadomo, że zanim coś zaczniesz robić, to musisz się do tego przygotować. Ja myślę, że w sumie teraz wymyśliłem sobie coś takiego, że yy, omawiając projekty, które zrobiłem kiedyś, kiedyś, dawniej, kiedyś całkiem niedawno. Właśnie mam taki pomysł na taką serię, ale no nie mam się kiedy... Ciemno? Lepiej. Nie mam się kiedy przymierzyć do tego i myślę, że mógłbym też napisać jakieś przynajmniej powołanie się na jakie normy, przy jakim projekcie jakie normy są przydatne, potrzebne. Więc jeśli zaczynasz projektowanie, a nie wiesz, jak ugryźć sprawę, to mam nadzieję, że te moje filmy czy prezentacje, nie wiem w jakiej to formie będzie, że tobie pomogą. No, więc tyle gadania, ściemnia się, a ja do biura idę, coś popracować sobie trochę. Dzisiaj zmiana popołudniowo-wieczorna.
Dziękuję Tobie za poświęcony czas, za to, że do końca dotrwałeś czy dotrwałaś. Jeśli nie subskrybujesz mnie, to zachęcam Cię do tego.